Kochani, góry to ważne miejsce w dziejach biblijnych. Jeśli popatrzylibyśmy na temat gór, to na górze Mojżesz rozmawia z Bogiem, na górze dzieje się scena przemienienia, na górze wreszcie Chrystus oddaje swoje życie na Golgocie. A więc jeśli coś dzieje się na górze, to oznacza, że jest ważne w dziejach zbawienia. Ale nieco kłóci się to nam ze scenerią dzisiejszej Ewangelii, ponieważ tak naprawdę, można powiedzieć, nie zdarzyło się nic wyjątkowego. Kobieta w wieku piętnastu szesnastu lat idzie do swojej kuzynki w góry, by się z nią spotkać. Nie ma tu żadnego przemienienia, nie ma tutaj żadnego cudu. Jest tu zwykłe spotkanie dwóch kobiet. Jedna i druga za sobą tęsknią, kochają się, co widać po wyrażonych słowach. Ważne, abyśmy zauważyli, co dzieje się w momencie, kiedy Maryja dowiaduje się od anioła, że zostanie mamą Pana Jezusa. Idzie, do, idzie w góry do swojej krewnej, aby jej pomagać, aby jej nieść pomóc, pomoc. Dlaczego ten wstęp o górach? Ponieważ wydaje się, że w naszym chrześcijańskim życiu właśnie góry i właśnie temat pomocy są ze sobą powiązane, bo właśnie pomoc, niesienie dobra drugiemu człowiekowi, oprócz najważniejszej relacji z Bogiem, jest wyznacznikiem naszej wiary. No bo co nam to da, że będę wierzący, jak nie będę czynił uczynków miłości, uczynków miłosierdzia? To jest ze sobą bardzo mocno powiązane. Warto w tym ostatnim tygodniu przed Bożym Narodzeniem przypomnieć sobie o tym, zapisać sobie gdzieś tam w głowie na dysku twardym, że pomoc jest ważnym elementem naszego życia. To nic z tego, że będę się modlił, będę miał pięknie złożone ręce w kościele, jeśli dalej nie pójdzie za tym caritas, czyli dzieło miłosierdzia, dzieło niesienia pomocy drugim ludziom. To bardzo ważne, byśmy uświadomili sobie, że Chrystus nie narodzi się w naszych sercach, nie będziemy przeżywali tego osobistego Bożego Narodzenia, jeśli nie będziemy mieli serca otwartego na drugą osobę. Wtedy te święta będą tylko zwyczajem, tradycją, natomiast nie będą dla nas momentem narodzenia Jezusa w moim sercu. Życzę Wam wszystkim, kochani, spokojnego i dobrego czasu przygotowania do świąt. Pamiętajmy o tym, że Pan Jezus chce dzisiaj narodzić się w naszym sercu.